Ludzie przyjdą, podeptają te krokusy na Chochołowskiej i się skończy babki sranie. W napędach.
Elektryk.
Mówią, że w napędach T osiem, a widziałeś go.
To może być w napędzie.
trzysta trzy konie może być, faktycznie jak to jest hybrydka, to ktoś chyba coś sprzedał, bo wyjeżdżają. Ciekawa sztuka, T osiem. No nie moja, co tam się mam dopytywać. No i musztarda. D S cztery, crossback. Crossback, crossback. Auć. Co jest? Kto chce z liścia?
Lexus.
Lexus rzadka rzadkość. Jakoś tak nie...
To też mają właśnie. Japoński marek.
Japońskich mało, masz rację. Dlatego mało, bo ja nie jestem fanem Japonii i nie przywożą dużo, bo ja nie lubię. <laughs> Może to jest ten trop. N X trzysta amperogodzin. Co chłopaki robią? Prądu nie ma w nowym aucie? Nie gadaj, nie gadaj. Prąd zawsze musi być w nowym aucie. A tutaj jakieś takie albańskie klimaty. No w czerwonej skórce już biegnę. Można powiedzieć koniakowa. Nie wiem, co bym sądził o koniakowej desce, jakbym tak wsiadał do niej rano, przed robotą. A tam koniak. Japonia, Francja, elegancja, golfencja. Proponuję przez płotek. Płotek nie jest zbyt wysoki, ale, ale zawsze jest. No, pogoda. Proszę Państwa, czuć wiosnę. Czuć wiosnę. Można w ławce świecić.
To jest ten Land Cruiser, który pamięta piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiąty rok. Bitwę z Krzyżakami pod Grunwaldem. Tak go ostatnio oceniłem, ale okazuje się, że ktoś z was o niego pytał. Tylko się boję dotknąć, żeby to się nie rozpadło. Coś jak dotknę, tacznę, to oprę nogę. <laughs> cztery D. Zajebiście. Coś może, bo tu wszędzie rude. Coś może niebywale szybko odpaść. Jadalne? Dobra. I pyk, tu już bogatsze sztuki. Całkiem inne, nie? Zupełnie inne przyprawy mają, to prawda. Czasami też, o jak pachnie ładnie. Z tej buły twojej. piętnasty dzisiaj D S. Pytają państwo, czy stoją. No stoją, stoją. To pytał o busika z paką. osiemnaście rok jeden sześć, sto czterdzieści przejechane. Z klamą. Wszystko tu jest wszystko. Lupo białe. Dawno lupo nie widziałem. Tu mamy tanie, tu mamy tematy droższe i bardzo droższe. Pytacie, czy są? Nie zawsze, ale są. To jest kodzinka, to jakieś fajne osobóweczka. Okej. Halo. Hello, hello. Sporta nie ma.
Co nas mijali dzisiaj rano?
A, faktycznie. Chcieli pójść lewym pasem, pod same słupki poszli. Byli na stacji. Seat Inka tu stoi, stoi, to już postoi. Zabrze było? Piękna lampa, ładny kolor, wszystko się zgadza. Po dziewiętnastym roku. O, od, wędka, od wędkarza plus. Żeby się nie jabnąć, bo... O cie! To musi być Tokio Drift. Z takim malowaniem.
No, bardzo przyjemna. Bardzo fajne, sprzedajne autko. Na pięknym kółku, gratulacje. Ktoś sobie już zapakował. Żeby jemu nie zapakowali. <laughs> Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.